Cześć, z tej strony ja, Niko, a dzisiaj reprezentuję te grzechy, które znam, które ja je odkryłem w Minecraft. Jeśli chcecie takie odcinki z serii lub grzechy na survivalu i w ogóle w Minecrafcie, to zostawcie łapencję w górę. Jeśli będzie jakieś dwadzieścia łapek w górę, biorę się za materiał, jakieś, no pięć łapek w górę, no to się biorę za kolejny odcinek. Dobra, pierwszy grzech, który to jest, że rozmiar jajka z tym. Patrzcie. Mamy i jest, nie? No i patrzcie, na przykład taka mała kurka, nie? To jak się zmieściła w takim malutkim jajeczku? To jest coś w ogóle nierealnego. Kolejny grzech to jest, że nasza postać jak biegnie, to ona skacze w metr w górę. No to jest coś nierealnego. Patrzcie. Kopię i mamy, nie? No i to już jest sytuacja trochę realna, patrzcie. Bardziej realna, patrzcie. Tutaj i niszczymy. Jakby powinno spaść i się to rozkruszyć. O, na przykład ze żwirem. Co? No dobra. To posłuchajcie. Y, y, to bierzemy gravel. Bierzemy gravel, nie? To powinno, wiecie co zrobić. No spada. No ale dlaczego się nie rozsypują te kamyczki? To jest coś komiczne, komiczne, strasznie komiczne. Kolejny grzech to jest, że jak można do skrzyneczki włożyć ciężkie wiadro. Coś... O, albo posłuchajcie na to. Gdzie ja to mam? Skrzynkę? Powinnam mieć gdzieś skrzynkę. Dobra, patrzcie. Biorę, nie? No i wkładam jedną rzecz, na przykład wiaderko z lawą. To patrzcie, jestem i, pat- i chcę zobaczyć, gdzie to się tam mieści. Patrzymy. I przez chwilę jest czarny ekran w skrzynce. Nie widać tej rzeczy.
Kolejny grzech to jest sytuacja w kopalniach. Wypatrzcie, kopiecie i to jest grzech, każdy, który zna. Kopiecie, a tu możecie wodę wlać, wejść w niepośrednio, bezpośrednio, w albo w lawę. Na przykład tutaj nie mogę. No i kolejny grzech, dobra, to ten grzech, że jak możecie grać na Pocket Edition, no to może wam skraszować się Minecraft. O, o, dobra. Hm. Jak widzicie, to jest wszystko, to jest komiczne. Komiczne. Po prostu wy jesteście, jesteście, a tutaj wam loguje się. Dobra, no jesteśmy, nie? To posłuchajcie, jest noc, nie? O, nie, dzień. Dobra, nie? To posłuchajcie. Yy, patrzcie. Mamy to. Jeśli rozwalimy, zbudujemy dom, o, takie murki, to patrzcie, tu jak wyrzucimy, to jest takie malutki. Tak samo, dobra. Kolejny, kolejnym grzechem jest kraftowanie itemów. Patrzcie, no wybudowałem sobie taki zamek. Sam sobie go wybudowałem. No ale to nie jest jedyny coś z grzechów, nie? Zobaczcie. Drugie to jest kraftowanie. No to chyba zdarzyło się każdemu. I patrzcie. Muszę wziąć sztaby. Naturę wezmę. Wirus. Patrzcie, jeśli się zrobi, nie? To bierzemy badyla. Bierzemy, prawda? No i widzicie, ma tutaj taki... Patrzcie. Widzicie o tu, o tutaj? Macie tutaj koniec. Tutaj, widzicie? Tutaj, gdzie jest białe okrążenie, to jest taki koniec. Dobra, to widzimy. Chcę go skraftować. Jak to? Powinno się tak kraftować siekierę. A nie tak, że tutaj nie ma dodatkowego żadnego kloca. Kolejne to jest lawa. Lawa powinna wypryskiwać Bąbelkami, a tutaj nie. Dobra. Potem sytuacja to jest... Teraz to jest siano. Siano, nie? Normalne siano. Dobra, to dwa grzechy z sianem dodaję. Powiem wam. E... Dobra, bie-, bierzemy dwa staki, nie? To tam są takie dziwne czerwone paseczki. Dobra, to kraftujemy i wychodzą nam z paskami bloki. Przecież tu nie ma dodanych żadnych pasków. Kolejny grzech polega na tym, że kolejny grzech to jest siano. Powinno się wysypywać stąd. Nie można po prostu tak wyjąć. Nie da się, nie da się, nie da się. Dobra, to ja rozumiem to. No ale że, że jakby zrobili coś takiego, patrzcie. Czekajcie. Dobra. Dobra, patrzcie. No jest tu pochodnia, nie? To teraz tu spadam. No i mnie nie podpaliła. Albo nie mogę zawisnąć na tym mocnym badylu. Nie mogę na nim zawisnąć. To jest coś nierealnego. No i to jest sytuacja trochę realna, no bo... Widzicie? No ale to... No ale... Dobra, kolejne to jest... Kolejny grzech będzie za... Okej, kolejny grzech to jest sprawa ze sztandarami. Patrzcie. Widać animację, prawda? A nie ma tu żadnego wiatru. To jeśli będziemy kraftować, to nie będzie z wiatrem. No to jest normalne. No ale... Jeżeli... Patrzcie, możemy wejść, a nie tutaj tak, tylko wejść, wchodzimy, no i nas to nie blokuje. Kolejny grzech to jest dywan. Pokażę wam coś, nie? On wiśnie na tej pajęczynie. To ja wam pokażę. No taki cieniutki. Powinna się rozwalić ta pajęczyna i dywan. A możemy na nim se skakać i biegać.
Dobra. Dziękuję za... Dobra. I to na tyle. Kolejny grzech za siedem łapek w górę. No to nara, cześć.